Kochanie, kiedy wrócisz do domu?
Niebawem, tylko jeszcze ten weekend. Gdy byłem małym chłopcem, marzyłem o tym, by odnaleźć skarb. Zwiedziłem pół świata, by w końcu trafić do jednego z najstarszych miast w Polsce. W pierwszym wieku naszej ery poszukiwałem tajemniczego ludu Gotów. Kolejne stulecia mijały błyskawicznie. Na zgliszczach dawnych osad i miasta poszukiwałem wikingów oraz pionierów, którzy tworzyli swoje epoki. To tu, w XX wieku, średniowieczny gotycki kościół zmienił się w świątynię sztuki. W tych murach do dziś swoje dzieła prezentują artyści z całego świata. Sztuka wyszła na ulicę, a stalowe potwory strzegą mieszkańców przed zapomnieniem. Miasto, które po II wojnie światowej zostało doszczętnie zniszczone, odbudowało się na nowo, zachowując swoją tożsamość i tradycję. Odkryj skarby Elbląga.